Cześć, cześć, z tej strony Budżetowa Królowa. Dzisiaj ten filmik myślę, że raczej nie potrwa za długo. Natomiast zrobimy sobie dzisiaj... Mam tu trochę kaski, nawet dość, dość kaski bym powiedziała. Mianowicie mam tutaj 1500 zł. Jest to dodatkowa kaska, a właściwie premia świąteczna, więc tutaj tą kaskę sobie rozłożymy do wyzwań. I teraz tak, co chyba <laughs> nie zaskoczy nikogo, kto mnie gdzieś tam dłużej ogląda, no to większa część tej kasy pójdzie po prostu do wyzwania samochód. Jest to, jak wiecie, mój priorytet, jeśli chodzi o wyzwanie takie celowe. I chyba obecnie, znaczy no, nawet nie chyba, tylko na pewno największe, z racji tego, że wyzwanie, które miałam jedno z większych jeszcze, to była depilacja laserowa, ale tam już jest uzbierane i, że tak powiem, ubywa tylko. <laughs> Dobra, tutaj do wyzwania samochód pójdzie 1200 zł z tej premii świątecznej, która tutaj jest jako dodatkowa kaska 1500 zł. Więc dobra, maluję sobie. Przeglądałam sobie w ogóle wczoraj swoje markery, po prostu, które piszą, bo nieraz już tak było, że po prostu brałam jakiś marker i on już lądował od razu w koszu, bo był słabiutki. Natomiast ten po prostu pisałam na takiej kartce, wiecie, nie laminowanej, ale też takiej błyszczącej gdzieś tam jakiejś ulotce, <laughs> powiedzmy. I powiem Wam, że wszystkie markery, które zostawiłam, no tak muszę trochę powyjeżdżać za tę linię, bo niestety ten kolor nie jest zbyt intensywny. Ładny fioletowy, ale no może niekoniecznie, chociaż i tak tutaj, wiecie, to jest białe. No, widzę w kadrze, że tutaj też słabo to widzicie. Więc powinno fajnie odbijać kolor, natomiast no jest to jednak marker jaśniejszego koloru. No i on nie jest tak widoczny. Jak sobie tam gdzieś o tak do oka przysunę, to tak, owszem. Dobra, mamy 200, 400, 600, 800, 1000 i jeszcze jedna 1200. Teraz ja sobie muszę to przeliczyć, czy dobrze policzyłam. No tak, musiałam wstrzymać to, więc troszeczkę utnę, bo mój pies zaczął po prostu szczekać mega głośno. To jest tak, 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1200. Tu mamy odznaczone to. I sobie zapiszemy tutaj jeszcze na statusie. Grudzień.
Tak, plus 1200 i mamy 8400. 8400. 8400. Więc tak, zostają nam 3 stówki tutaj i mamy tak 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. O, coś pokręciłam? 3, 4, 6, 8, 1200. To powinno być, to mi zostało jeszcze coś tu musiałam poknocić. Dobra, jeszcze raz. No oczywiście bez przeboi się nie będzie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1200. Sobie to jeszcze przeliczę później może, ale no zgadza się, no. Nie chcę być inaczej. Może sobie odłożyłam, bo ja tam stówkę chyba brałam z tej premii coś, bo jeszcze nie miałam wypłaconej gotówki i chyba po prostu dołożyłam tą stówkę ekstra, akurat by tak wychodziło, a już po prostu mój chyba też <laughs> dołożył, albo ja wcześniej. Nie wiem, nie wiem, ale coś się pomieszało. W każdym bądź razie następne leci do... Aha, to jest dalej ten segregator. <laughs> Dobra, zakręciłam się już. Tutaj dalej to jest ten segregator, stówka, słuchajcie, leci do wyzwania rocznica. Do wyzwania rocznica. I tutaj będą 4 stówki.
Ale to nawet więcej jakoś mi zostanie. Ja teraz nie wiem, czy ja włożyłam, ale teraz mam takie coś, że mi zostaną w sumie dwie stówki w takim razie. Będę musiała sobie otworzyć ten filmik, czy ja po prostu tutaj włożyłam i wcześniej po prostu faktycznie nie zauważyłam, że zostaną mi dwie stówki, a nie stówka. Bo to też jest możliwe, że dwie stówki miały zostać by nadwyżki. Dobra. I teraz tak, do wyzwanka rocznica poszła stówka, na wyzwanie samochód 1200, czyli mamy 1300. I słuchajcie, mamy takie nowe wyzwanie. Mianowicie mamy wyzwanie walentynki. Mamy wyzwanie walentynki, do którego sobie z tej premii przełożymy stówkę. Ja nie chciałam, wiecie, zakładać koperty na zasadzie będzie wyzwanie walentynkowe, czy tam, nie wiem, karty kategorii albo wyzwania celowego, dlatego że ja mam te piękne wyzwanka od Ewelinki i też no muszę z nich skorzystać w końcu. Więc tak. Najpierw sobie zapiszę na statusie już. Tak, że mamy tu stówkę i teraz tak. Najwyższe mamy 29, więc tak, stówka odjąć 29, odjąć 28, odjąć 24 i zostało nam 19. Akurat tutaj 19 jak najbardziej mamy. Ja jeszcze się upewnię, 19, 24, 28 i 29. No i pięknie, mamy równo stówkę. Tak się prezentuje to wyzwanko. Tutaj też przyznam Wam, że z wyzwań ukończonych też trafi kasa z racji tego, że no chcę sobie ją przeznaczyć na walentynki częściowo, nie w dużych kwotach, ale jednak. I po prostu no stwierdziłam, że no ja wiem, że to takie może trochę dla niektórych oszukiwanie, że ukończyłam wyzwania, daję do następnego wyzwania. Po prostu będę je traktować jako wyzwanie, że mam wyznaczone kwoty, ale no zbieram w nim na walentynki, tak jak jest przykaz. <laughs> I po prostu nie jako osobno, tylko no faktycznie gdzieś tam o tutaj z tej premii, więc tak naprawdę mogłabym odłożyć gdzie chcę w różne inne wyzwania, ale też z ukończonych wyzwań też tutaj troszeczkę kasy no poleci. No i dobra, mamy wyzwanie, tak, muszę sobie na swoją ściągę zobaczyć. Wyzwanie, rocznica, walentynki. Jezu, teraz to już mi się w ogóle coś pochnuciło. 1200, stówka poszła, aha, nie poszła. No nie poszła właśnie, nie poszła. Właśnie w tym problem, że nie poszła. Została zaznaczona, wszystko zostało <laughs> zrobione, ale ona tam nie trafiła. Dobra. Teraz jest tak, jak być powinno. Uciekam z tego bindera <laughs> i lecimy do wyzwania w tym pięknym, moim super pięknym fioletowym. Właśnie o tym jakiś czas temu mówiłam binderze, że on jest piękny, fioletowy i tu by mi ten brelok pasował, ale no jakoś tak. No i dobra. I słuchajcie, zrobimy takie coś. To były wyzwania, które miałam losowe. To jest też moja zdrapka 1000 zł ukończona. Natomiast z racji tego, że do tych wyzwań, no niektórych to w ogóle nie zaglądałam bardzo, bardzo dawno. Na przykład do wyzwania Portugalia. No jest to takie wakacyjne gdzieś tam wyzwanie. No odłożyłam tutaj, jak widzicie, raz w sierpniu. Jak zaczęłam losować te wyzwania, no ale to losowanie mi nie poszło zgodnie z planem, tak jakbym chciała. Więc postanowiłam, że tutaj też trochę kasy będziemy odkładać na wakacje, zamiast do stricte wyzwania celowego na wakacje, żeby jednak to wyzwanie się kończyło, tak? Żeby się kończyło, odkładało i żeby się robiło, a to będzie też ciekawsza forma niż tylko takie wrzucanie i odznaczanie po jednej ikonce. No więc zaczynamy. Zaczynamy tą zabawę. Tutaj też mamy stówkę i to jest nasza ostatnia stówka. Chcę tutaj trochę porzucać z racji tego, że tu jest dużo tych kostek do rzucania tymi kostkami. To jest tak, 14. Trochę tych pól jest tutaj do rzucania. 14, 8, 20, Teraz może dziesiątką, znaczy dwunastką. Mamy dychę, minus dycha, jeszcze raz, minus 8, minus 8, mamy równe 4 dychy. Zróbmy sobie jeszcze dziesiątką. No i mamy 9, minus 9, 4, 1. Mamy 26 i powiem Wam, że dobra, wrócimy sobie jeszcze do tej kostki dwunastki, szósteczka, żeby sobie to tak ładnie wyrównać. Powinno nam zostać dwie dychy, ale ja to muszę przeliczyć. To mamy tak, 9 plus 4 plus 1 plus 18 plus 16 plus 14 plus 8 plus 20. I tak zostało nam 20 złotych. Czy jesteśmy coś tu w stanie ucelować? 20 złotych. Dwójki widzę nie mamy, ale mamy czternastkę i szóstkę. No i tak. 14 i 6. No i tak. Takim akcentem po prostu sobie tutaj będziemy delikatnie uzupełniać to wyzwanko, bo widzicie, ja tutaj tak naprawdę kilka pól, 9 pól odznaczyłam w tej kostce, 2 tutaj i ja już mam stówkę, a tak to wyzwanie po prostu leży, szkoda mi jest go. Ja tak naprawdę z nich nie korzystam, a bardzo mi się podobają i bardzo bym też chciała w nie odkładać. I mamy 134. No i w końcu może coś tutaj będzie po prostu ruszane, będzie coś robione tutaj w tym segregatorze i w tych wyzwankach się będzie działo. Także ja sobie postanowiłam, że po prostu, żeby nie oszukiwać i uczciwie odkładać, że tak powiem, to wyzwanie Portugalia w całości, to co się uzbiera, pójdzie do wyzwania wakacyjnego. Tutaj mam następne Włochy, to jeszcze nie wiem, jaki będę miała plan, co tu będę robić. To jest też na razie bez przeznaczenia. No i na pewno chciałabym to ukończyć, bo tutaj tych zdrapek już nie mam dużo.
I sobie gdzieś tam porozkładamy. No i potem gdzieś tam najbliższe chyba do ukończenia będzie to, bo to jest na 250 zł. Także tak to się prezentuje. No oczywiście to mam w kobiecym pięknym, w kobiecym stylu piękne wyzwanko. Też bym chciała trochę je tutaj porobić i chyba, kurczę, powiem Wam, że znalazłam, że tak powiem, na co pójdzie to wyzwanie, bo chciałam tak na siebie z racji tutaj tytułu i jakby całokształtu tego wyzwania, ale patrząc na to, że wiem, że tu spora kwota wyjdzie, to chyba wiem, na co je przeznaczę, ale tego jeszcze nie mogę zdradzić i przez dłuższy czas, zanim ono się uzbiera, nie będę Wam tego zdradzać, bo to też będzie niespodzianka i dla mnie, i dla pewnej osoby, która no nie chciałabym, żeby się dowiedziała. <laughs> Nie chciałabym, żeby się dowiedziała z filmiku, chciałabym, żeby się dowiedziała po prostu ode mnie. Więc ja się z Wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. No, ta kasa szybko uciekła, nie ma co mówić. Ale 1500 zł sobie rozłożyliśmy na konkretne jakieś tam cele, do konkretnych wyzwań i widzimy się w następnym odcinku. Pa!